Ta łopatka śmieszna.
Siema widzowie. Yy, no, trochę pomógł mi mój szwagier, ale tego, co żeśmy teraz odwalili, bo patrzcie, my już trochę tu posprzątaliśmy, bo to jest w ogóle part dwa. My żeśmy tu trochę posprzątali. No troszkę, ale to, co żeśmy teraz zrobili, to jest... <laughs> Taka była elegancka, piękna. Żeśmy ją zgniażdżyli w tym czymś, a ja że tak ją pieprzą. Także teraz będziemy pewnie wyrzucali.
Gdzie jest ta łopatka?
Dobra widzowie, robimy jej operację plastyczną. Skubana jeszcze żyje.
O. Dobra, wywalają.
Gówna.
I patyka przy okazji.
O kurde, ale mnie wy...
Ej, mogę to kurwa... Mogę to kurwa...
Tak, bo one już raz złapały mysz.
Macie.
O kurde, widzowie, niedobrze mi się zrobiło.
Masz wiadomość.
Ale mi się chłopie przez tą mysz niedobrze zrobiło.
Trzeba to ogarnąć jeszcze do końca.
No, zosta- ile? Z dwadzieścia minut roboty nam tu zostało.
No. Może potem coś z rowerów jeszcze nagra.
Dobra. No, nagramy może jeszcze jeden dzisiaj filmik z rowerów. Także na razie chyba kończymy te by <clears throat> i wrócimy do was już na chyba efekcie końcowym, co nie?
No.
Dobra, to do później. Dobra widzowie, jeszcze raz powiem, że robimy, bo tu już cały czas nam się zatrzymuje nagranie.
Na siedemdziesiąt subskrypcji.
Nie, na pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt. Na, na, na pięćdziesiąt subskrypcji pokazujemy mojego szwagra twarz, a na sto subskrypcji robimy piosenkę.
Na sześćdziesiąt. No chyba cię popieprzyło.
No co? My, my damy sobie radę. Przecież. Dobra, jak widzą widzowie te takie żarty, no to sorki, ale my musimy się martwić.
Daj zobaczyć tu. Nie widać prawie nic.
A mnie chociaż widać?
Tak.
No to tak.
Ach. Ach, te wiejskie zapachy.
No?
Ach, te wiejskie zapachy.
No patrzcie w ogóle, co my robimy. Robimy takimi miotłami. Uuu. My się nie przyciągnimy.
O, ale to jest ładnie. Jeżeli chcesz, to zostań z widzami, a ja pójdę po wodę, chyba że ty pójdziesz.
Mogę iść.
Dobra, to ja tu zostanę. Z moimi ukochanymi.
Gdzie konewka?
Konewką?
Tam jest.
Oho, <laughs> uważaj.
Co? Wiem, wiem, wiem.
Dobra, najwyżej to zamaskuję.
Dajcie znać w ogóle w komentarzach, kto jest babą, a kto chłopem.
Co? Dobra, ja to też zrozumiałem, bo on powiedział, dajcie znać w komentarzu, kto jest babą, a kto chłopem. Także ja tego nie rozumiem. O, widzowie, to jest tyle roboty. Patrzcie, ja mam taką lampę. No nie? Mam taką lampę i ja chcę ją tak, a nie? Powiesić gdzieś na którejś ze ścian i wsadzić do niej ledy, żeby świeciły ładnie. Bo to widziałem już, jak ludzie robią takie coś i w sumie ładnie by to wyglądało, mi tak się wydaje. A ja tu muszę nacierać na dół. A to jest chyba, chyba już mówiłem, ale to jest part dwa. Nie wiem, ale to jest tyle roboty. No nie wiem, jak to zrobię. W ogóle tak jest teraz inaczej. Ja się cieszę. Bo widzieliście, te, te, no nie wiem, czy w ogóle wszyscy widzieli, ale kiedyś były takie filmy, gdzie naprawialiśmy na przykład mojego brata kłada, który w ogóle tutaj jest, no nie? I zawsze było ten. No, to jakby źle.
Trzy.
Dobra, lejemy, kurde. Mi się wydaje, że, że chyba trzeba to w jedno miejsce zmieścić.
Gdzie?
A, nie wiem gdzie.
Pod drzwi. Wylej na sam środek wody i tyle. Kałużę zróbmy i to się wszystko rozwali. Mam białe bubki.
Dobra, widzowie. My dalej nacieramy to. Ja, ja będę pod drzwi stał.
O chłopie, czekaj.
No.
Czekaj.
Ej, patrz to. Co się dzieje?
Wiem, widzę.
Tak ma być. O!
Musimy się spieszyć. Jeszcze może nagramy filmik, jak jeździmy na rowerach, także...
To może będzie długi filmik. Może najdłuższy na tym kanale.
Nie no, najdłuższy to ma dwadzieścia albo trzydzieści minut.
No to ten może będzie dłuższy. Jak będziemy jeździć na rowerach, to jeszcze coś powiem na temat mojego starego roweru.
I, i... No a i widzowie, to jest pierwszy part. Także jeżeli chcecie, to zobaczcie sobie najpierw pierwszy part, a nie ten.
Wiem właśnie.
Żebyście wiedzieli, bo ten to jeszcze pewnie potrwa trochę.
A to i tak chyba puścisz w szybszym tempie.
No.
Czekaj. Dobra. Wystąpi.
My tu chłopie dwadzieścia litrów wody nalaliśmy.
Jak nie więcej. Ile tak ona jeszcze ma?
Pięć.
Ty, no to z dwadzieścia. I może w końcu będzie czysto. Chociaż przez chwilę.
No.
Patrz to. Składa się tam dalej. Wyschnie.
Ściana, ściana oberwała.
Dobra. Chyba wszystko.
No.
O kurde, tam głęboko.
Tylko damy na przykład na paliwo bańkę tu. Tutaj damy te te. Później tu w sumie jeszcze przyjedziemy chyba po rowerach.
No.
Zobaczymy, co tu się stało.
Także tak to wszystko wygląda.
Życie. Dobra widzowie, to już jest chyba efekt końcowy tego wszystkiego. Pokaż dookoła widzom. To już jest chyba tyle. To już jest chyba tyle. Gniazdka są.
Wszystko siedzi. Światło siedzi, bam.
No wszystko jest. Także widzowie, zostawcie łapkę i suba. Elo!